To już po raz trzeci w Kędzierzynie-Koźlu gościmy szwadron kawalerii ochotniczej. To trzeci pułk Ułanów Śląskich. sto piąta rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości. To właśnie ta okazja, dla której Muzeum Ziemi Kozielskiej, Gmina Kędzierzyn-Koźle, liczni partnerzy współorganizujemy właśnie Tydzień Patriotyczny, w ramach którego znów zaprosiliśmy kawalerzystów właśnie i mogliśmy oglądać i uczestniczyć w przemarszu, w defiladzie od Rynku Kozielskiego aż po zabytkowe mury Muzeum Ziemi Kozielskiej. I tutaj właśnie spotykając się, znów usłyszeliśmy słowa rotmistrza kawalerii ochotniczej Zbigniewa Kamczyka-Godowskiego o historii polskiej kawalerii, o jej znaczeniu, kiedy przed stu laty Polska odzyskiwała niepodległość, jaka była wtedy rzeczywiście znacząca rola kawalerii. Także bardzo się cieszę, że mogliśmy znów licznie uczestniczyć i wysłuchać tę historię, ale też powiem, to kultywowanie tej tradycji w Kędzierzynie-Koźlu widzę, że jest bardzo już takie oczekiwane i przybywa coraz więcej mieszkańców, także bardzo się cieszymy, że ta przyjazd szwadronu kawalerii już stało się tradycją dla naszego miasta i mieszkańcy chętnie uczestniczą w tym wydarzeniu. Także zapraszamy, mam nadzieję, że w kolejnych latach będziemy mogli gościć również kawalerzystów i rzeczywiście świętowanie kolejnej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości w naszym mieście to nie tylko jeden dzień, jedenastego listopada, ale i cały tydzień patriotyczny. Mam nadzieję, że to rzeczywiście jest tutaj w takim oczekiwaniu, jak widzimy, odbierane pozytywnie przez mieszkańców i spełnia swoje działania właśnie, aby podkreślić historię w tym właśnie kontekście historycznym odzyskania przez Polskę niepodległości, ale również przekazujemy to dziedzictwo kultury, historii narodowej młodszym pokoleniom i to chyba główne nasze zadania.
Na Opolszczyźnie osiedliło się dość sporo przesiedleńców ze wschodu, a więc mamy i w Kędzierzynie-Koźlu, i w Głubczycach, i w Opolu e, wielu potomków kresowiaków. I także e, myślę, że kultywowanie pułków, które kiedyś stacjonowały na, wscho- na wschodzie Polski, gdzie teraz te tereny już nie należą do nas, także stanowi naprawdę chlubną część historii.
Komenda do przygotowania się do walki. Kawalerzyści, kładąc lance na udo w ten sposób, wiedzieli, że zaraz nastąpi szarża lub będzie walka na lance. Do boju lance!
W prawo, w przód, kuj! W lewo, w przód, kuj! W prawo, kuj! W lewo, kuj! W prawo, w dół, na tempa. Raz, dwa, trzy, kuj! Dziękujemy Państwu za uwagę.
Bardzo, bardzo dziękujemy, panie rotmistrzu. Serdecznie jeszcze raz dziękuję w imieniu wszystkich tutaj zgromadzonych, że mogliśmy znowu spotkać się, że mogliśmy zobaczyć tę prezentację, którą pan rotmistrz przygotował wraz z kawalerzystami. Szanowni Państwo, jeszcze raz wielkie brawa. Pokaz dochodzi końca. Ja chciałam Państwa zaprosić do Muzeum Ziemi Kozielskiej. Muzeum swoje drzwi ma już otwarte dzisiaj, więc jeśli Państwo chcecie skorzystać, bardzo proszę.